Postawione pytanie o inne skutki likwidacji. Rozumiem, że chodzi o skutki zwalnianych pracowników, którzy nie będą mogli przejść do, czy nie przejdą do ośrodka w Sławnie. Minimalizowanie tych skutków, czyli tego faktu, że na koniec roku szkolnego część osób, które pracują w tej chwili w Podgórkach, nie znajdą zatrudnienia w Sławnie, jest jednym z elementów pracy nad zagospodarowaniem majątku w Podgórkach. Rozmawiamy i z radnymi, ale nie tylko, w zarządzie o tym, jaki byłby najwłaściwszy sposób zagospodarowania tego majątku. Wszyscy wiemy, że w tej chwili czas na sprzedaż nieruchomości jest fatalny. Dlatego moim osobistym zdaniem parcie za wszelką cenę, żeby sprzedać ten majątek, byłoby niewłaściwe. Ja bym sobie wyobrażał to w ten sposób, że ogłosimy konkurs na zagospodarowanie tego majątku. Oczywiście będzie to decyzja wszystkich nas, więc proszę to wziąć pod uwagę, że to jest tylko moja osobista wizja. Konkurs na zagospodarowanie tego majątku i czy to będzie instytucja, czy fundacja, czy stowarzyszenie, czy firma prywatna. Dla mnie to ma mniejsze znaczenie. Znaczenie będzie miało dla mnie fundamentalne to, kto ma jaki pomysł na zagospodarowanie, a mówiąc o zagospodarowanie po prostu na prowadzenie jakiejkolwiek działalności, czy charytatywnej, czy przedsiębiorstwa na tym terenie. Taki konkurs bym chciał rozpisać. Chciałbym, aby tych ofert było jak najwięcej, żebyśmy mieli spośród czego wybierać. Nie wiem, jakie będzie zdanie Państwa radnych, ale ja bym się też nie upierał na maksymalizowaniu czynszu dzierżawnego w tym wypadku. Myślę, że to, co się tam będzie działo i co to będzie przynosiło powiatowi, a w szczególności mieszkańcom Podgórek i okolic, będzie ważniejsze niż przychód z tytułu dzierżawy. I w takim wypadku, a wierzę, że do tego momentu, gdy ktoś zainteresowany będzie miał pomysł na zagospodarowanie, będzie też miał pomysł na zatrudnienie osób, które w tej chwili nie przejdą do Sławna. W to wierzę i myślę, że mimo, że jesteśmy jeszcze bardzo daleko od 31 sierpnia, to te działania już powinniśmy, przynajmniej będę chciał przeprowadzić po to, żeby być może już jesienią tego roku była jakaś konkretna odpowiedź, czy konkretne negocjacje będzie można prowadzić z instytucją, stowarzyszeniem, jak powiedziałem, z fundacją na temat zagospodarowania tego majątku.
Mam nadzieję, że osoby wtedy, które tam pracują, znają ten teren, znają budynek, będą w pierwszej kolejności brane pod uwagę, jeśli chodzi o zatrudnienie w nowej rzeczywistości. Powiem tylko, wynotowałem sobie kilka jeszcze pytań. Pani radna wspomniała o podróżach do Sławna. No myślę, że nie orientuję się dokładnie, ale że dzieci mieszkających czy w samych podgórkach, które nie muszą dojeżdżać, to nie ma dużo, jeśli w ogóle są, więc czy to, natomiast w Sławnie są takie dzieci, więc ten argument, myślę, nietrafiony jest.
Nie, nie, z całego powiatu są dowożone dzieci, panie starosto.
No więc do Sławna chyba jest dużo lepszy dojazd.
Też będą dowożone.
To jest zadanie gminy. Dowożenie dzieci do.
Ale no mówię o samym fakcie, tak? Czy zostawmy, czy to będzie zadanie gminy, powiatu, czy kogokolwiek. Chodzi o